Top pięć najbardziej luksusowych prezentów, jakie celebryci dostali od swoich partnerów. pięć. Victoria Beckham. Od Davida Beckhama otrzymała naszyjnik wysadzany rubinami i diamentami wart około jednego przecinek osiem miliona dolarów. Był to nie tylko symbol miłości, ale też dowód na ich zamiłowanie do przepychu. cztery. Angelina Jolie. Brad Pitt sprawił jej winnicę Chateau Miraval we Francji, za którą zapłacił aż sześćdziesiąt milionów dolarów. To tam spędzali wspólne wakacje, a nawet zorganizowali swoje wesele. trzy. Cardi B. Offset podarował jej Rolls-Royce'a Cullinan, przerobionego na specjalne zamówienie i ozdobionego inicjałami ich córki. Auto warte było ponad czterysta tysięcy dolarów i stało się hitem mediów. dwa. Mariah Carey. Jej były narzeczony James Packer wręczył jej pierścionek zaręczynowy z trzydziestoma pięcioma karatowymi diamentem, wyceniany na około dziesięć milionów dolarów. To jeden z najdroższych pierścionków w show biznesie. jeden. Paris Hilton. Jej narzeczony Carter Reum kupił dla niej prywatny jet Gulfstream o wartości aż szesnastu milionów dolarów. Dzięki niemu mogą latać po świecie w absolutnym luksusie.